And I'm talking. Kochani, jutro mojej urodziny będzie deszcz. Nagrywamy dzisiaj wieczorem. Jesteście ze mną wszyscy. Sercem całym jesteście. Hanunia zrywająca kwiatuszki. Marianka tańcząca. Antoś ze swoimi zwierzątkami. Michał jak zwykle nieobecny. Kasia dopiero rozpoczęta. Koń pędzący w szale, tak jak my wszyscy. No i oczywiście Rysio. I Antoś na koniku. Rysio, wyglądający przez okienko. I mała Amelia, która dopiero co chce gaworzyć. I Mareczek za 5 dwunasta, hello. I Ania, matka drugiego już mamusia i tatuś. Kochani, przepraszam, że nie mam Wioli, dzieci, ale mam Matkę Boską. Polecam Was w tym dniu jej opiece. I cieszę się, że jesteście moją rodziną. Kocham Was wszystkich. Wygłupiam się, ponieważ też mnie brakuje odwagi czasami. I tylko ten rodzaj wyznawania miłości jest ważny. Bądźcie szczęśliwi, zdrowi. Pamiętajcie, że Bóg jest.